Witajcie wszyscy na kanale Gitara Basowa Poradniki w, jak to będę nazwał, basowni. Właśnie tutaj chciałem wam powiedzieć, bo skończyłem właśnie robić swój pedalboard z efektami właśnie do basu. I powiem wam, jakie tutaj dałem sobie efekty, a w następnym odcinku robimy następny pedalboard, już gdzie będę mówił o tym, jak taki pedalboard zrobić od początku do końca, więc tak. No i mamy podłogę. Podłogę mamy Fendera. Klasyczna taka mała, mała podłoga. Teraz tak, tutaj mamy, to jeszcze tutaj jest, tak, ja może sobie jeszcze tylko zrobię jedną rzecz. Dobra, niech to się ten, a ja sobie to dam tutaj na górę. Hop. Dobra. Już teraz was tu przejmuję, czekajcie. Dobra, niech tu pedalboard mi się suszy. Natomiast tak, tutaj mamy podłogę i teraz tutaj po prawej wychodzi mi Joyo Chorus. Taki prosty, prosty efekcik. Tutaj z boku znowu przesunę sobie tylko. Tu z boku mam znowu Fendera Reverba przester i tu mamy jeszcze kilka takich pomniejszych efektów Marshalla. No i to jest pedalboard, który na pewno mi się do A-Machine przyda. Takie właśnie malutkie, malutkie pedalboardy. Więc tak właśnie na szybko zrobiłem pedalboard. Zajęło mi to około 10 minut i koszt to około 50 zł. W tym się bo to jest najtańsza, o, najbardziej badziewna podłoga, jaka tylko była jeszcze kupiona, używana, bo tam gościu miał na niej podpięte efekty, później rozpiął pedalboard i sprzedawał podłogę, bo ona była trochę uszkodzona, to ja ją naprawiłem sobie wczoraj, tą podłogę w miarę i przypiąłem efekty. No i sprawdzałem ten pedalboard, jeszcze sprawdzimy sobie jutro na przykład, jak już będzie wyschnięty, jak już wszystko będzie gotowe, czy działa. Więc to tyle, nara.